Nowe mieszkania w Wirach w gminie Komorniki wyróżniają przestronne wnętrza oraz bezkompromisowy projekt. W każdym szeregowcu o powierzchni 100 m2 znajdziemy m.in. pełnowymiarowe sypialnie, duży jasny salon, oddzielną kuchnię i garderobę oraz łazienkę z miejscem zarówno na wannę, jak i prysznic. Powierzchnię mieszkania można jeszcze powiększyć, wykańczając poddasze. Plusem inwestycji jest również jej kameralny charakter. W budynku przy ulicy Malwowej powstały jedynie 4 mieszkania, każde z własnym ogrodem zapewniającym ciszę i dobre warunki do rodzinnego wypoczynku. Teren przed budynkiem został wybrukowany z podjazdami dla samochodów oraz podejściami do budynków. Oprócz tego właściciele zewnętrznych mieszkań będą mogli wybudować wiatę garażową na jedno lub dwa auta. Zajrzyjmy do środka. W mieszkaniu znajdziemy komplet udogodnień zaprojektowanych dla 4- lub 5-osobowej rodziny. Po wejściu do środka widzimy hol z miejscem na szafę w zabudowie. Z korytarza wchodzimy do toalety. Salon o powierzchni 31 m2 można podzielić na dwie strefy, wypoczynkową i jadalnianą. Tylko od nowych mieszkańców zależy, w jaki sposób zagospodarują swoją przestrzeń. Na powierzchni całego parteru zamontowano ogrzewanie podłogowe. Brak kaloryferów pozwala na swobodną aranżację części dziennej. Na jej pozytywny odbiór wpływ mają też dwa duże okna, przez które można wyjść do ogrodu. W tym przypadku powierzchnia przynależnego terenu wynosi 280 m2. Taras został wykończony kostką betonową. Zwróćcie uwagę, że sąsiedni budynek jest znacznie oddalony od ogrodzenia. Teraz zobaczmy, jak prezentuje się kuchnia. Jest to oddzielne pomieszczenie z własnym oknem. Na 11 metrach kwadratowych można mieć pojemną zabudowę oraz stół. Każdy miłośnik gotowania doceni też dodatkową spiżarnię. W skład strefy prywatnej na drugiej kondygnacji wchodzą 3 sypialnie o powierzchni od 10 do 11 metrów kwadratowych. Brak skosów sprawia, że pokoje są w pełni funkcjonalne. Okna dwóch sypialni wychodzą na ogród, a jednej na ulicę Malwową. Przydatnym rozwiązaniem chyba dla każdej rodziny jest garderoba, do której wchodzimy z korytarza. Jeżeli byłaby taka potrzeba, to można też wykonać wejście do garderoby bezpośrednio z sypialni.
Duża łazienka o powierzchni 7 m2 umożliwia posiadanie zarówno wanny, jak i kabiny prysznicowej. Jest tu również miejsce na pralkę. Ciekawą opcją jest też możliwość adaptacji poddasza. Możemy tu zyskać dodatkowy duży pokój o powierzchni użytkowej 20 m2. Co równie ważne, na poddasze mogą prowadzić wygodne, w pełni funkcjonalne schody. Gotowe mieszkania w Wirach są już dostępne dla oglądających. Umów się na spotkanie.